Po tych derbach derbów.
Częstochowa, Częstochowa, ŁKS! ŁKS szmata, w Łodzi ulice zamiata.
ŁKS to są Żydzi, oni nas leją i my ich lejemy krótko, nie?
Na tym samym stadionie gruba kreska dzieli dwie strony, które w ferworze sportowych zmagań zapominają od razu o obowiązkach gospodarzy i gości. Podchwytują niezrozumiałe dla siebie okrzyki, im bardziej obraźliwe, tym lepsze. Łódź, jak wiadomo, podzielona jest na zwolenników ŁKS-u i Widzewa. Linia podziału biegnie przez dzielnice, rodziny, szkołę, miejsca pracy. Widzewiak czy ŁKS-iak to słowa brzmiące raz jak komplement, innym razem jak obelga. I bądź tu mądry, przeciętny miłośniku piłki nożnej. Tak to wygląda w czasie meczu. Zajrzyjmy na inne boisko. Tym razem Widzew gra z Bełchatowem. Gospodarzami są bełchatowianie, ale maksyma gość w dom natychmiast paruje z głowy, gdy w trudnej sytuacji jest własna bramka. Trzeba pomóc własnym zawodnikom. A kto ma pomóc, jeśli nie kibice? No to dawaj chłopaki na murawę. Na koniec, sprowokowani poetyką bojowych pieśni kibiców, pozwalamy sobie przetworzyć dla doraźnych potrzeb tej relacji wierszyk liryczny Gałczyńskiego o wróbelku. Wróbelkiem tym razem będzie kibic. Kibic drużyny swej broni jak Rejtan, jak Brytan, jak lwica. On wrogich kibiców przegoni, sportowcy, kochajcie kibica. Więc wołam, czyż nikt nie pamięta, że kibic to druh jest nasz szczery? Kochajcie kibiców sportowcy, dziewczęta, kochajcie do jasnej.
Mistrzem Polski jest Widzew! Widzew najlepszy jest! Widzew to jest potęga! Widzew nasz RTS!
Marek go wkręci w murawę, proszę pani.
0-5! Kolejne dwie bramki Marka Koniarka.
Marek ci... Mistrz jest za stary i za słaby, żeby dorównać Czerwcowi.
Co najmniej, tak?
Co najmniej dwie i jedno dyszu czerwiec i mistrz.
Na szczęście zawsze znajdzie się ktoś, kto przypomni o obowiązkach gospodarzy i gości.
Tamtych nie, tamci nie.